Zrobiłem notatnik, stronę internetową. Można się zalogować albo stworzyć notatnik. To jest wszystko wysyłane do serwera. To jest taki edytor bloków. Enter tworzy nowy blok. Backspace kasuje, delete kasuje za kursorem. Są tytuły Markdown, podtytuły, podtytuły, listy z gwiazdką i listy z myślnikiem. Można tworzyć nowe pliki, kasować, tworzyć foldery. To po prostu wystarczy ukośnik w ścieżce w nazwie pliku i wtedy zostanie stworzony taki folder. Można tak tworzyć kilka folderów naraz. Tutaj pokazuję, w jakim jesteśmy folderze. Pliki bez folderu nie mogą istnieć, czyli jak skasuję ten plik test piąty, to te wszystkie foldery też będą skasowane. Widać, że już ich nie ma. Wybrany, otwarty plik i stan menedżera pliku jest zapisywany do serwera. Tutaj widać ta ikona, jak ma strzałkę, to znaczy, że jest niesynchronizowana, a jak znika, to znaczy, że się wysłało. Synchronizuje się tylko po sekundzie bez żadnych zmian, żeby nie wysyłać każdego wciśnięcia klawisza do serwera, czyli teraz na przykład przestanę pisać. Jest synchronizowany. Kod notatnika wygląda tak. To jest ten. To jest ID notatnika na serwerze, a to jest hasło, jakim jest zaszyfrowany ten notatnik. Na serwer jest wysyłany tylko zaszyfrowany, czyli nie da się tego przeczytać. No i na przykład, żeby się zalogować, to skopiowałem wcześniej ten kod i go muszę wkleić. I wszystko się przywróciło. Jak na przykład w tym folderze przejdę do tego folderu, jeszcze raz się zaloguję, to też folder jest zapisywany, otwarty na serwerze. Można tak kasować wszystko. No i to tyle.